Siemano, dzisiaj dzień hamowni, teoretycznie, ale stoi ona pod znakiem zapytania, no bo jak widzicie, Maciek już jest pod samochodem. Jest godzina 7, chwilę przed 8. No i stety, niestety plan trochę nam się posypał, bo zamiary były takie, że dzisiaj tylko i wyłącznie wynajmujemy lawetę, elegancko jedziemy sobie na 12 na zbieżność, no a później na 15 jesteśmy umówieni na hamowni. Natomiast no, stety, niestety, jak to w drifterskim życiu bywa, nic nie może iść zgodnie z planem. No i alternator ogółem to brak ładowania. Myśleliśmy, że to będzie tylko i wyłącznie kwestia dobrania paska, ewentualnie też kwestia wiązki elektrycznej, no bo sam w sobie alternator, on był regenerowany. No i niestety wczoraj wieczorem dowiedzieliśmy się, że no niestety nie, padł regulator napięcia, dlatego dzisiaj już no szybka pobudka, jesteśmy na garażu, Maciek dzielnie walczy. No i ogółem co, jeżeli się uda, no to oddamy gdzieś ten do zregenerowania alternator, a w międzyczasie polecimy wynająć lawetę. No i może się uda połączyć jakoś te dwa tematy. Jeżeli nie, no to zaprzestaniemy po prostu na zbieżności. Ale szkoda, no bo fajnie by było, gdyby się jednak udało. Jeżeli chodzi o samo auto, no to też wspoma już działa tak, jak powinna, bo Maciek dobrał pasek w tygodniu i jest sikalafą, także pod tym kątem się nie martwimy. Natomiast szkoda by było no nie pojechać na tą hamownię. Mamy dwa akumulatory, myślimy też ewentualnie o tym, żeby ładować auto z prądu, ale no po wielu telefonach z osobami dużo bardziej doświadczonymi, no niestety nie ma to sensu, więc no alternator po prostu musi działać. Trzymajcie kciuki, no i będę was update'ował. Jest i on. Los Alternatoros. Maciek, sprawnie ci to poszło, co?
No, powiedzmy.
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 Stary, <laughs> przyjechałeś tu 10 minut temu. Dobra, jest dobrze, czasowo przynajmniej. Jeżeli nam to ogarną, no to jesteśmy w domu. Zaraz lecimy, bo jest już koło godziny 8. Także zaraz lecimy sobie do pobliskiej firmy, gdzie regenerują alternatory i albo coś dobierzemy, sam regulator, albo po prostu zobaczymy, może dadzą radę nam zregenerować to na miejscu. No i będziemy w domu, także trzymajcie kciuki. Damn, Maciek, którą mamy godzinę?
Nie wiem, 8:30?
Jest i też ten Maciek. <laughs> Nie, nie mogą go Super.
Hej, nieszczęścia chodzą parami.
<laughs>
A tutaj to można powiedzieć, że nieszczęścia to nawet w trójkąty robią.
Nie, słuchajcie, jest dobrze. Uratowała nas jedna firma z Pabianic tutaj, która regeneruje alternatory. 8 rano przyjechaliśmy zgodnie z godziną otwarcia. 8:15 mieliśmy już nowy regulator napięcia sprawdzony, także alternator już powinien działać.
Gotowy.
Zaraz go Maciek wrzuca do auta, no i teoretycznie do przodu. Także jest dobrze, jest dobrze, działamy.
No ty, nie wiem.
Jeździć, obserwować.
Jeździć, obserwować, dokładnie.
Nie wiem. Dobra, jesteśmy po wymianie tego regulatora napięcia. Jak widać, mamy ładowanie, także hamownia i zbieżność będzie zrobiona.
Jest dobrze! Jest dobrze, super! Do przodu! Jedziemy po lawetę i pakujemy furę na pakę.
Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie. A nie, kurde, to nie mój kanał.
Siema! <laughs> Zapakowane normalnie na pakę. Zaraz jedziemy na zbieżność i na hamownię. Zobaczymy, ile ma mocy. Obstawiajcie. Stop, zatrzymaj ten film. Napisz w komentarzu, ile obstawiasz, że ta padlina będzie <laughs> miała mocy. Ja osobiście liczę na to, jakby, słuchajcie, no życie jest jakie jest. Nie zawsze jest kolorowe, więc wolę się nastawić troszeczkę gorzej, aniżeli później być zawiedzony, więc jeżeli będzie do 200, jakby powyżej 270, jest to akceptowalne. Oczywiście chcemy serię, ale no życie jest jakie jest, więc poniżej 270 będę zawiedziony, a powyżej 270 będzie już to, powiedzmy, akceptowalne. <laughs> Więc trzymajcie kciuki, napiszcie, co wy sądzicie, ile będzie mocy. No i zobaczymy za parę godzin.
Ale możemy już włączyć film?
Możecie, możecie.
Dobra. No dobrze.
Jak ja mam tu pas włożyć? Co to tak obniży?
No przecież po to jest tutaj, po to są te elementy, że za to zaczepiasz.
Za to mam zapiąć? Tak?
Tak.
A, normalnie.
No pewnie, człowieku, przecież to na nakrętkę jest złapane, to wiesz. Mordeczko.
No i jesteśmy, dotarliśmy na miejsce. Jest dobrze, jest dobrze. Mamy zapas czasu, bo przyjechaliśmy na miejsce jakieś 40 minut szybciej. Także zrzucamy sobie furkę na spokojnie, zaraz tam podjedziemy. No i będziemy rzeźbić ustawienie geometrii. Wiemy jak już to ustawić, także plan jest tylko, żeby go wykonać. Rozmawialiśmy między innymi właśnie z Piotrkiem Polinkiewiczem. Dzięki Piotrek podpowiedział nam, jak najlepiej to ustawić, żeby było jak najwięcej gripa z tyłu, no i przód, żeby się prowadził zgodnie ze sztuką. Także coś więcej na pewno opowie Maciek później, jak będzie to wszystko ustawiał. Na ten moment zrzucamy furkę, no i podjeżdżamy na miejsce.
Dobra, to my już jesteśmy po zbieżności. Auto mamy ustawione.
Adam jest zadowolony.
Powiedzmy, bo ogółem musisz powiedzieć, co się wydarzyło z tyłem.
Znaczy generalnie jeżeli chodzi o tył, no to z tyłu mamy taką sytuację, że jest po prostu w tym wahaczu, jak jest tam tuleja wahacza, tam po prostu poprzedni mechanik dał za długą śrubę i nie mogliśmy ustawić koła tak, nie?
W tym lewym tylnym.
W sensie, że jak jest bokiem auto, to koło delikatne jest w tą stronę, ale tam jest 3 mm, nie? Zbieżność robiliśmy w firmie Kendall, także dziękujemy bardzo za <laughs> naszą upierdliwość. Także mamy furkę ustawioną i jedziemy na hamownię. Także Adam, zapraszam Cię na lawetę.
Dotarliśmy. Czekamy sobie dzielnie w kolejce. Mówię, jak się nic nie rozleci, to będzie dobrze. <laughs> 289?
Tak.
O kurwa! Zadowoleni?
Tak.
Raczej, że tak.
Nie no, jesteśmy już po zbieżności i po hamowni. Generalnie No, dzień udał się pozytywnie, mamy...
Mega, jak na to w ogóle co robiliśmy, że jakby walka była rano z tym alternatorem.
Tak, dokładnie, nie? Od 7 rano w sumie walka trwała, znaczy no, o 7 wstaliśmy, o 8 byliśmy, w sumie ja byłem tutaj 7:40, to wziąłem się za wciąganie alternatywy, no mniejsza zresztą, pierdolenie.
To nieistotne. 289,7.
Dokładnie, 289,7 koni, tyle wypluło na hamowni.
Wow. Pamiętacie ile obstawialiśmy przed wyjazdem, nie?
No dokładnie, także...
Modliliśmy się oprócz tego o to, żeby się w ogóle nic nie rozleciało. <laughs> Jakby poza samym aspektem mocowym.
Dokładnie tak.
Także fajnie. Lipa trochę wyszła, że trzeba będzie poprawić zbieżność z tyłu, ale no to się zrobi jakby i tak dzień na plus, także gituwa.
Dokładnie tak. No myślę, że odcinek będzie spoko, bo dokładnie mniej więcej pokazane, co było robione, tak, no to nie jest sobota, <laughs> ale jest to piątek, więc mamy weekend w sumie wolny od fałki. Postaramy się to <laughs> szybko ogarnąć, żeby to wrzucić. <laughs> Tak.
Gitara. Do zobaczenia w następnym, trzymajcie się. Cześć!
Siemano.